Pomysłodawca, współwłaściciel oraz prowadzący kanał Przygody Przedsiębiorców, gdzie zaprasza ludzi, którzy osiągają ponadprzeciętne rezultaty w biznesie. Udziałowiec Milky Ice Cream, która zajmuje się sprzedażą lodów w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. W dzisiejszym odcinku przedstawiam top dziesięć zasad Adriana Gorzyckiego. Zapraszam. Przechodzimy do zasady numer jeden, czyli dopuszczaj cichego człowieka do głosu.
Myślę, że każdy, kto był na przykład na urlopie na tyle długim, że zaczął się nudzić, to ten wewnętrzny głos zaczął mu podpowiadać różnego rodzaju pomysły, rozwiązania. I ten głos tak naprawdę cały czas w nas jest. No, można to pewnie różnie nazywać, że to jest intuicja, szósty zmysł albo cokolwiek takiego. Ja to nazywam po prostu tym cichym człowiekiem, który gdzieś tam we mnie jest. I wydaje mi się, że gdybym tego cichego człowieka częściej dopuszczał do głosu, gdybym potrafił w sobie wykrzesać na tyle dyscypliny, żeby się specjalnie izolować od przesadnej liczby bodźców, to myślę, że to życie na własnych zasadach byłoby pewnie na jeszcze wyższym poziomie, ale też z drugiej strony ja jestem bardzo ostrożny, kiedy wchodzę na, na, na tego typu tematy, bo mm, cechą wspólną często przedsiębiorców jest to, że interesuje ich jedna liczba więcej.
Mhm.
Więc to też uważam, nie można popaść, popaść w pewne takie trochę szaleństwo, że ciągle chciałbyś udoskonalać, poprawiać, zmieniać i tak dalej, bo też trzeba się doceniać mimo wszystko to, gdzie jesteśmy.
Niezależnie, czy mi się chce, czy nie chce, siadam. Oczywiście, jak są dni takie, że naprawdę rzuciłbym wszystko w cholerę, to też jestem dla siebie na tyle wyrozumiały, że po prostu mówię: ok, Adrian, dzisiaj nie jest twój dzień, więc daj znać swojemu zespołowi, przede wszystkim wspólnikowi, że dzisiaj po prostu masz trochę mniejszą moc obliczeniową, więc po prostu no, postarasz się zrobić to, co jest najważniejsze i najpilniejsze, ale na przykład odpuszczasz pracę już o godzinie dwunastej, żeby przez resztę dnia złapać z powrotem balans i tak dalej. Różne rzeczy, rzeczy się w naszym ży- ży- życiu dzieją i to nie jest tak, że nasze samopoczucie wynika tylko i wyłącznie bezpośrednio z okoliczności, których doświadczamy, bądź sytuacji w firmie, ale bardzo często zależy od samej biochemii, którą mamy w organizmie, od tego, jak się odżywiamy, co pijemy, <laughs> ile pijemy i tak dalej, więc to wszystko ma mniejszy lub większy wpływ. No i przychodzą czasami jakby no gorsze dni, bo nie jesteśmy ludźmi, którzy wiodą życie typowo z Instagrama, że jest ciągle kolorowo i różowo, tylko no myślę, że każdy te własne, walczy z własnymi demonami, z własnymi słabościami, więc takie bycie dla siebie wyrozumiałym od czasu do czasu jest jakby, wydaje mi się, jak najbardziej okej. No inaczej, gorzej jest, jeżeli co drugi dzień masz taki dzień, że stwierdzasz, że wszystko wi- wi- wiadomo, no to, to jakby to, to w takim razie lepiej się wtedy zastanowić, czy to, co robisz, faktycznie ma jakiś taki głębszy sens, który pozwalałby ci codziennie wstawać rano z łóżka, bo jeżeli tego nie ma, no to jest no bardzo duża szansa, a raczej ryzyko, że pewnego dnia obudzisz się jako zgorzkniała osoba w wieku, który już uniemożliwia realizację pewnych marzeń, planów i możliwości. Więc być może brzmi to, brzmi to troszeczkę coachowo, ale Wspólną cechą gości, których zapraszam do programu, jest to, że oni naprawdę lubią swoją pracę. Oni czują satysfakcję, oni czują radość z tego, co robią. Oczywiście do, doświadczają przy tym potężnego stresu, ogromnych wyzwań, częstego niezrozumienia otoczenia i tak dalej, więc nigdy nie jest tak, że medal jest z dwóch stron złoty, no bo z jednej strony faktycznie on się mieni, ale no z drugiej strony już może być, to może to wyglądać zupełnie inaczej.
Zasada numer trzy. Wejdź w odpowiednie środowisko.
Jak zmieniasz w pewien sposób środowisko, w którym się obracasz, no to to środowisko wymusza na tobie pewne rzeczy. Czy to a propos stylu mówienia, zachowania, sposobu myślenia, ubioru i tym podobne. No więc jeżeli masz na tyle szczęścia i też odrobinę rozumu, żeby wybrać środowisko, które cię w pewien sposób wzmacnia i, i pomaga ci, no to potem dzięki temu korzystasz. A jeżeli masz troszeczkę mniej szczęścia i masz jakby, że tak powiem, większą tolerancję na ludzką głupotę, lenistwo i tym podobne cechy, no to potem siłą rzeczy jednak no, to też na ciebie wpływa w pewien sposób negatywnie. Naj, najprościej to widać, kiedy na przykład idziesz z kimś do jakiegoś fast fooda, no i w momencie, jeżeli idziesz z osobą, która bardzo świadomie dobiera na przykład sobie to, co je, no to jeżeli taka osoba weźmie sałatkę, a ty weźmiesz jednego sobie, powiedzmy, cheeseburgera, no to jest tak, no czujesz się głupio, nie? No ale jak idziesz z kimś, kto sobie zamówi dużego burgera, kole, frytki, a ty sobie zamówisz zaledwie jednego cheeseburgera, no to czujesz się znakomicie. No i jakby taka drobna sytuacja pokazuje właśnie, że jeżeli takich drobnych sytuacji w skali miesiąca, roku nagromadzi się odpowiednio, odpowiednio dużo, no to potem siłą rzeczy przejmujesz pewne zachowania, pewien sposób postępowania i tak dalej. Oczywiście ja tym tutaj przykładem nie próbuję powiedzieć, że jestem aniołem, jeżeli chodzi o dietę, bo ja bardzo lubię sobie od czasu do czasu w takie miejsca zawitać, ale to bardziej raczej okazjonalnie niż na zasadzie stałego nawyku. Natomiast chciałem tylko właśnie na, na, na podstawie tego pokazać właśnie, jak duży wpływ na nas samych ma nasze otoczenie. Bo to też jest jakby o tyle ciekawy wątek, może go delikatnie rozwinę, że ludzie bardzo często myślą o różnego rodzaju nawykach, o tym, żeby się zmienić i tak dalej, tylko że no najczęściej to się <laughs> bierze albo po tym, że na przykład obejrzymy jakiś motywujący film, czy to normalnie w telewizji, czy, czy też na YouTubie, albo wydarzy się coś, co nas w pewien sposób lekko sfrustruje, typu odrzuci nas dziewczyna, do której próbowaliśmy, której próbowaliśmy zdobyć względy, albo stanie się coś innego. No i potem ta, ta motywacja jest taka, ona no, przeważnie trwa przez, przez kilka dni. A wystarczy tak naprawdę zastanowić się, jakie środowisko bądź jaka grupa ludzi już posiada te cechy bądź te, te nawyki, które my chcielibyśmy u siebie wdrożyć. No i potem siłą rzeczy, kiedy nagle wchodzimy w środowisko, które gra regularnie w piłkę nożną, no to my również będziemy grali prawdopodobnie w piłkę nożną, no bo ten instynkt stadny, który jest w nas wbudowany, W, na toku, w, w toku rozwoju ewolucyjnego. On jest tak bardzo silny, że siłą rzeczy dopasowujemy się do grupy, której chcemy być częścią. Więc jeżeli wybierzemy właściwą grupę, to potem wiele rzeczy po prostu przychodzi łatwiej.
Zasada numer cztery. Zaakceptuj negatywny feedback.
Ja trenowałem przez wiele lat sporty walki, nie? I sporty walki są dla każdego, ale nie dla wszystkich, bo jeżeli przychodzisz na trening i oczekujesz, że nauczysz się bić, uderzając tylko w worek albo w tarczę, które, uwaga, spoiler, nie oddają, to to jest naiwne myślenie. Musisz dostać kopa w łeb, strzał na wątrobę, zbłąkane kolano w krocze i tak dalej, żeby poczuć, kurczę, co to znaczy ból. Bo kiedy ten ból poczujesz, to nagle się nauczysz trzymać dystans, nauczysz trzymać się gardę, nauczysz się blokować ciosy, albo łapać taki dystans, żeby cię ktoś nie dosięgnął i tak dalej. Nie ma innej drogi. I podobnie jest w biznesie. Jeżeli potrzebujesz, żeby ktoś ci wytarł gluta, bo klient dał ci zły feedback, to to nie jest świat dla ciebie. Po prostu. To nie jest świat dla ciebie. Idź sobie do takiego miejsca, gdzie nikt ci nie będzie, kurczę, mówił, że coś jest źle i tak dalej. Nie wiem, czy takie miejsce istnieje, czy to na etacie, czy w biznesie. Serio? Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że nie. Chociaż w budżetówce mogło być, ale to nie idźmy tą drogą.
<laughs> Myślę, że wszędzie może znaleźć się menedżer, wiesz, który przyjdzie albo wstał lewą nogą i też dosoli i da negatywny feedback.
E, a, no, dokładnie, więc jakby z, z mojej perspektywy trzeba po prostu zaakceptować, że to jest część tej gry, że jak ktoś nam daje informację zwrotną, bo czasami oczywiście jedni to robią w sposób bardziej kulturalny, drudzy w sposób mniej kulturalny, żeby nie powiedzieć prostacki i chamski, ale z każdej takiej informacji można wyciągnąć z mojej perspektywy coś dobrego.
No. Mm.
Wielu przedsiębiorców, którzy wpada w taki trochę, trochę kołowrotek, jak taki chomik, którzy cały czas biegną i tam już praktycznie pikawa wysiada, to jest, to jest często, jakby przepraszam, no ale w biznesie niestety jest tak, bardzo często, bardzo często, że jak coś idzie super, to jest w dużym stopniu nasza zasługa, bądź splot pewnych okoliczności, że się na przykład podpięliśmy pod jakiś makrotrend, typu na przykład fotowoltaika, kryptowaluty, czy tego typu rzeczy, a jak nam nie idzie, to też to jest często nasza wina. Oczywiście dużo zależy od okoliczności, ale koniec końców to my reagujemy w określony sposób na te okoliczności i albo staramy się zrobić coś dobrego, albo w tym wszystkim toniemy. To jest jakby bardzo grząski temat i znowu każda sytuacja jest bardzo indywidualna, więc tego nie chcę oceniać. Ale wielu przedsiębiorców, którzy właśnie pracuje tak bardzo ciężko, no to jak się z nimi trochę porozmawia, to się nagle okazuje, że tak. Procesów w firmie nie ma. Procedur w firmie nie ma. Mają problem z mikrozarządzaniem, że wszystko muszą kontrolować. Mają problem z tym, żeby zrekrutować pracownika, bo nie mają na, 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 na to czasu. Więc przez to, że nie mają czasu, żeby zrekrutować pracownika, to nie mają czasu na to, żeby w ogóle zrobić cokolwiek innego, niż żeby cały czas pracować.
E, kolejna rzecz jest taka, że na przykład niewłaściwie dobrali wspólnika. Okazali, okazało się, zaskoczenie, że kumpel, z którym się dobrze gada przy piwie, niekoniecznie jest wspólnikiem, który ma komplementarne kompetencje i umiejętności do twoich. Bądź w ogóle ma zupełnie być może inną wizję. Albo okazało się, że nie chce być przedsiębiorcą tak naprawdę, tylko po prostu chciałby mieć wszystko to, co przedsiębiorczość daje, ale nie chce robić tego, czego przedsiębiorczość wymaga.
Zasada numer sześć. Dawaj szansę przypadkowi.
Ja bardzo, bardzo lubię takie powiedzenie, które sobie za każdym razem powtarzam. Jak mi się na przykład nie chce iść na jakieś spotkanie, czy na jakiś event i tak dalej. Też jestem człowiekiem, też jestem czasami zmęczony, też czasami mam gonitwę myśli i tak dalej, że wolę po prostu się zamknąć w domu i sobie po prostu posiedzieć sam z, z Kamilą i naszym, i naszym pieskiem Simbą. Ale mówię sobie tak: Adrian, daj szansę przypadkowi, bo w momencie, jak się będziemy tym kierowali, naprawdę, bo za pół roku, rok nie będziemy pamiętali tego, że byliśmy zmęczeni i że mieliśmy super chill na naszym tarasie, na balkonie czy gdziekolwiek, tylko będziemy pamiętali, że poszliśmy na jakieś spotkanie, że po- poszliśmy na urodziny, na które byliśmy zaproszeni, że tam była jakaś fajna osoba, którą poznaliśmy, która powiedziała coś ciekawego, z którą być może coś zrobiliśmy. Takich generalnie rzeczy jest mnóstwo i nie ma za bardzo tutaj jakiejś jednej super skutecznej metody na poznawanie innych ludzi. Po prostu bądź tam, gdzie są inni ludzie. To jest jakby pierwsza sprawa. A druga, jeżeli chodzi o samą psychologię, no to jak już na takich spotkaniach jesteś z innymi ludźmi, to też nie musisz robić żadnego hokus pokus, czary mary i nie wiadomo co. Wystarczy, że będziesz przyjazny, otwarty, gdzie będziesz zadawał więcej pytań niż mówił o sobie, bo jest taka też kolejna prawidłowość, która się fenomenalnie sprawdza, że po to, po to mamy jedne usta i dwoje uszu, żeby więcej słuchać niż mówić. I w momencie, kiedy mamy takie nastawienie na spotkaniach z ludźmi, no to po prostu siłą rzeczy dowiadujemy się znacznie więcej informacji o nich. A też druga sprawa jest taka, jakby może znowu mniej poprawna politycznie, ale ludzie, kiedy są na, z tobą na spotkaniu i mówią głównie oni, to kiedy z tego spotkania wychodzą, to mówią, kurde, ale super się gadało. Co wynika z tego, że oni głównie mówili. Jako ludzie jesteśmy egocentrykami. Jak ktoś wam próbuje powiedzieć inaczej, to po prostu nie rozumie, kurczę, ludzkiej psychologii. Jesteśmy egocentrykami, kochamy być w centrum uwagi, kochamy, jak się o nas mówi i tak dalej. Oczywiście są wyjątki, że jak ktoś jest introwertykiem czy coś, to tam najchętniej by się bardzo często być może odizolował czy schował przed światem i tak dalej. Chociaż to też, to też nie jest zawsze prawda, bo znam wielu introwertyków, którzy w spotkaniach towarzyskich potrafią nagle wejść w taką rolę, że absolutnie nie powiedziałbyś, że to jest, że to jest introwertyk. Więc z jednej strony, jeżeli chociaż rozumiemy pewne podstawy psychologii, wiemy, jak nawiązywać relacje, wiemy, że na przykład czyjeś imię jest dla kogoś bardzo, bardzo cenne i tak dalej, to też jakby czasami jest trudne, no bo jak się nagle poznaje dziesięć osób i masz zapamiętać dziesięć imion, no to to jest powiedzmy bardzo często po prostu zwyczajnie trudne, aczkolwiek są na to metody. Koniec końców, jeżeli mamy, no z jednej strony jesteśmy uczciwi w biznesie, z drugiej strony potrafimy dbać e, o relacje i z trzeciej strony dajemy regularnie szansę przypadkowi, albo jak mówi taki e, Bodajże brytyjski miliarder Dan Peña, że regularnie całujemy żaby, bo któraś w końcu okaże się księżniczką, no to po prostu siłą rzeczy ta statystyka będzie grała na naszą korzyść. I tyle.
Zasada numer siedem. Nie przyjmuj rad od niedoświadczonych osób.
Taka była sytuacja, że z kimś z mojej rodziny, już nie, jakby nieważne z kim, ale coś tam ta osoba próbowała mi tak zwrócić uwagę tak bardzo dosadnie, wtedy byłem na początku swojej drogi biznesowej. Natomiast już wtedy wydaje mi się, że chyba intuicyjnie rozumiałem coś, co teraz rozumiem dużo, dużo bardziej. I ta osoba mi tam właśnie dawała w czymś tam sugestię. I ja tak odpowiedziałem, tylko, ja, ja odpowiedziałem w taki sposób, jak tylko gówniarz może odpowiedzieć, nie? Czyli bezczelnie, arogancko, wprost, patrząc w oczy, nawet mi powieka nie drgnęła. Nie przyjmuję rad od osób, które nie osiągnęły tego, co ja chcę osiągnąć.
Mhm.
No i się uruchomił sztorm, nie? I, na, na, i to było jeszcze na spotkaniu rodzinnym i tam generalnie, że Adrianowi odwaliła sodówka i tak dalej, i tak dalej, ale z perspektywy lat yy, ja nadal w to wierzę.
Okej.
Okej, wiem, że w tamtym momencie powiedziałem to może mało elegancko. Po drugie, no umówmy się, nie pociskasz komuś publicznie, tylko ewentualnie face to face, a ja to zrobiłem w otoczeniu publiczności, więc przez pierwszą sekundę myślałem, że super, że robię show, a w drugiej sekundzie absolutnie żałowałem w ogóle, że się pojawiłem w tym pokoju.
Mhm.
Ale do dzisiaj generalnie w to wierzę, że dla mnie rozwojem osobistym z jednej strony oczywiście jakby słucham podcastów, słucham książek. Myślę, że każda osoba, która gdzieś tam tej wiedzy szuka, no siłą rzeczy na te media jest w pewien sposób wystawiona, ale dla mnie koniec końców największą wartością jest zderzenie się z człowiekiem, który mi w pewien sposób imponuje, a kiedy już się z nim zderzam, to wychodzę z założenia, że po to mam dwoje uszu i jedne usta, żeby więcej słuchać niż mówić. Więc po prostu zadaję pytania, próbuję, no mówiąc wprost, wydobyć jak najwięcej przydatnych informacji, bo też z drugiej strony wiem, i to jest taka moja obserwacja, że ludzie, którzy, to mi kiedyś pan Jacek Gordon powiedział, który zbudował potężną firmę, tam chyba prawie jest miliard obrotu rocznie czy coś takiego. I to były początki mojego kanału, gdzie jak poprosiłem go o wywiad, już ten wywiad odbyliśmy, to on prawie trwał dwie albo trzy godziny, to mniej więcej był ten czas, gdzie on pierwotnie miał zarezerwowany trzydzieści minut dla mnie.
Okej.
I teraz pojawia się pytanie, co sprawiło, że ten czas się tak rozciągnął. Zadałem mu takie pytanie pod koniec naszej rozmowy, to powiedział mi, że wiesz co, Adrian, nie pamiętam, kiedy ostatni raz mi się zdarzyła sytuacja, że ktoś przyszedł, zainteresował się moją historią, zadawał mi pytania, pytał, w jaki sposób myślę, jak pojmuję rzeczywistość, bo najczęściej jak ludzie przychodzą, to przychodzą z dwoma tematami. Albo z pomysłem na biznes, czyli po pieniądze, albo żeby pożyczyć pieniądze, czyli po pieniądze. A nikt nie przychodzi, żeby zapytać, panie Jacku, zbudował pan firmę, która ma dwa tysiące pracowników, jak pan to zrobił, nie? Bo generalnie chciałbym chociaż uszczknąć pana mądrości.
Mhm.
Zasada numer osiem. Nie ulegaj presji otoczenia.
Miałem takie poczucie właśnie pewnego rodzaju pośpiechu, że muszę jak najszybciej założyć firmę, co według mnie I chyba w pewien sposób ulegałem pewnej presji otoczenia, które patrząc z perspektywy czasu, nie wywierało świadomie tej presji. Ja sobie tą presję budowałem w głowie, że to jak to teraz Adrian Gorzycki już nie prowadzi firmy, to nie ma firmy, to co on teraz robi? Przy obecnym poziomie doświadczenia i jakiejś tam troszeczkę większej dojrzałości dałbym sobie pozwolenie na to, żeby poczekać kilka tygodni albo nawet kilka miesięcy, dając sobie pewnego rodzaju wolne albo po prostu czas na namysł, żeby przeanalizować to, co chcę dalej robić, chociażby w kontekście tego, do czego mam predyspozycję, jakie mam kompetencje, co lubię robić i tak dalej, i tak dalej. Więc podsumowując ten pierwszy punkt, ja bym się nie śpieszył i nie wskakiwałbym do jakiejkolwiek branży tylko i wyłącznie dlatego, że nagle jest na nią boom, jest na nią popyt, co można było obserwować chociażby w przypadku takich branż jak to, że w pewnym momencie kilka lat temu w całej Polsce powstawały chociażby parki trampolin. Był też taki moment, że nagle otwierały się wszędzie punkty sushi i, i co chwilę można takie coś praktycznie wyłapać. No i oczywiście jakby ja nie, nie twierdzę, że wskakiwanie do rozpędzonego pociągu jest złe, pod warunkiem, że ma się przemyślany w jakiś sposób biznesplan, jakieś oszczędności, być może jakiegoś e, solidnego partnera pod kątem kapitału, merytoryki, czy jakiś tam dostępu do innych zasobów.
No i skilla, bo jednak wskakiwanie do rozpędzonego pociągu może skończyć się śmiercią.
Tak, ale na spokojnie, bo, bo na, naprawdę nie ma według mnie takie to pojęcie, które było i jest wciąż jeszcze przez niektórych troszeczkę lansowane w kontekście przedsiębiorczości, czyli taki hustling, że ty masz cisnąć, ty masz zasuwać. To wszystko to, to, to brzmi fajnie pod kątem opakowania, tylko za tym opakowaniem jest pewnego rodzaju stres, nieprzespane noce, nerwówka. Po co?
Mhm.
Biznes można robić na spokojnie, da się. My często wiemy, co jest właściwe, ale jakoś nasze mózgi działają w ten sposób, że czasami, kurczę, stwierdzamy, a może jednak nie, może tym razem będzie inaczej, może jak zjem burgera o godzinie dwudziestej trzeciej będzie z mięsem, to jednak nie będę miał prze- przerąbanej nocy, dobra, no raz nie zawsze, no a potem rano obiecujemy sobie, że no nigdy więcej. Tak samo podobnie jest z wódką i z innymi takimi, powiedzmy, wyborami, ale to, co chyba bym sobie powiedział i co zresztą też mówię często młodym osobom, z którymi jakiś tam, powiedzmy, mam jakieś krótkie takie kole, gdzie tam jakby no po prostu staram się podpowiedzieć i poradzić, doradzić na bazie swoich doświadczeń, to jak najszybciej opuśćcie dom czy salę konferencyjną, gdzie robicie tą osławioną burzę mózgów, która ma was nie wiadomo do czego przybliżyć, a tak naprawdę ja mam wrażenie, że często te burze mózgów prowadzą do tego, że tak bardzo zaczynamy wierzyć w swój koncept, w swój pomysł, w swoją ideę, że omijamy tą fazę trochę zderzenia tego z rynkiem jak najszybciej i zebrania jedynego, realnego i słusznego feedbacku, czyli od potencjalnych klientów. I teraz oczywiście to jest trochę skomplikowany temat, bo wchodzimy w taki obszar, gdzie jak kogoś, komuś zadajemy pytanie, słuchaj, YouTube ma dwadzieścia milionów użytkowników w Polsce, ponad dwa miliardy na świecie, przynajmniej wedle Centrum Prasowego YouTube'a. Hmm, czy chciałbyś mieć kanał na YouTubie dla swojej firmy i tak dalej, bo tam nie ma twojej konkurencji? No jasne, żebym chciał. No to zapłać. Kup tu i teraz. Kup w ciemno, kurczę, w preorderze, niższa cena cokolwiek. Dopóki klient nie zagłosuje swoimi pieniędzmi na wasz koncept, to ten koncept, przepraszam, jest gówno wart. Ten koncept jest myślą, która cieszy was wewnętrznie, głaszcze wasze ego na zasadzie, ale ty jesteś mądry, tak to rozkminiłeś, nikt tego jeszcze nie robi w Polsce, pewnie nawet na świecie, za chwilę zdominujemy rynek, przyjdzie fundusz V C i tak dalej. I generalnie odjedziemy w kierunku zachodzącego słońca, zgarniając sto milionów dolarów rundy finansowania. Zderzanie się z rynkiem jak najszybciej, niezależnie czy to jest produkt, czy to jest usługa, jak najszybciej próbować zidentyfikować, znowu nie na zasadzie białej tablicy i sali konferencyjnej, kto jest naszą grupą docelową, oczywiście to też trzeba zrobić, ale te potencjalne hipotezy trzeba jak najszybciej zderzyć z rynkiem.
Zasada numer dziesięć. Bądź skupiony jak laser.
Jeżeli mi teraz ktoś proponuje coś, co nie, nie jest związane z przygodami przedsiębiorców, gdzie nie mogę korzystać z zasobów przygód, tylko miałbym robić coś totalnie jakiegoś takiego, powiedzmy, pobocznego, to ja nie chcę.
Mhm.
Ja już przerabiałem etapy rozproszenia i bycia tym gościem na imprezie, który się <laughs> rozsiada wygodnie w fotelu i mówi, nie, jestem tak zajęty, ja mam pięć projektów teraz i tak dalej, nie, to nie, wiesz tam, nie mam czasu w ogóle na nic, ja tam śpię cztery godziny. To jest głupota, nie?
Mhm.
Każdy człowiek, którego poznałem, na którego powiedzmy miejscu chciałbym być pod kątem zawodowym czy finansowym, to byli ludzie obsesyjnie skupieni na jednej dziedzinie. A nawet jeżeli w pewnym momencie mieli tych biznesów kilka, to kolejność zawsze była taka sama. Koncentracja na jednej branży, zbudowanie dużego majątku, a potem jakby wykorzystywanie tego majątku po to, żeby powiedzmy wesprzeć jedną, drugą, trzecią inicjatywę, gdzie są kompetentni ludzie, dla których to, te pieniądze powiedzmy tego inwestora, przedsiębiorcy stały się paliwem, żeby nagle wystrzelić do góry, do góry.
Mhm.
To jest jakby jedyna chyba osoba, że tak powiem, którą znam, która ciągnie kilka projektów naraz, no ale też ma swoich ludzi, to jest Elon Musk.
Mhm.
Jakby, no ale to jest, to jest gość, który no w ogóle...
No ale on pracuje po dwadzieścia dwie godziny.
No, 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 no więc właśnie, nie?
No, no, no.
I jakby no ja jestem, ja jestem, ja jestem jego ogromnym fanem, ale że tak powiem, wśród większości przedsiębiorców to ja nie znam przypadków ludzi, którzy uprawiając multitasking robią wielkie rzeczy.
Ma na to czas. Mhm.
Ci, którzy robią multitasking, to najczęściej potrafią robić najwięcej szumu, a jak ich trochę przyciśniesz do muru z pytaniami, zadasz tak trochę bardziej wnikliwe właśnie pytania, to nagle się okazuje, że wszystko jest w powijakach albo praktycznie zwijają manatki.
Mhm.
Tak to się najczęściej kończy.
Mhm.
Nie przypominam sobie teraz, a w miarę dobrze pamiętam każdego z naszych gości, nie przypominam sobie historii, w której przedsiębiorca, który robi dobre wyniki, ma bardzo dochodową firmę, żeby powiedział coś w stylu: Olać sen. Sen jest dla słabych. Ja nie kojarzę takich przypadków. Oczywiście wiem, że takie bieda porady krążą po internecie i one są bardzo szkodliwe, bo często młodzi ludzie, którzy dopiero agregują wiedzę o świecie, o pewnych mechanizmach funkcjonowania, często właśnie w to wierzą i potem nagle stwierdzają, że będą spali po cztery godziny dziennie, to to jest super pomysł. Nie, to nie jest super pomysł, to jest bardzo mocne obciążenie waszego organizmu i pierwsze efekty negatywne poczujecie po kilku dniach, a jak będziecie to utrzymywali długo, no to potencjalnie Alzheimer na stare lata jest bardzo mocno prawdopodobny. Więc przykłady typu Margaret Thatcher albo Winston Churchill, które bardzo często są przy, przy, właśnie przytaczane przez takich właśnie różnego rodzaju bieda doradców, a jako przykłady tego, że mało spały, no jeden i drugi skończył z Alzheimerem, więc jeżeli chcecie mieć interesujące życie, a potem na koniec w ogóle o tym nie pamiętać, no to to jest właściwa droga. Natomiast ja tego absolutnie nie polecam. Ja na przykład robię tak, że codziennie śpię między siedem a dziewięć godzin spokojnie, jakby i wstaję bez budzika.
Jak się prześledzi różnego rodzaju analizy dotyczące szeroko rozumianych innowacji, to te innowacje najczęściej biorą się z tego, że ktoś w danej branży zaobserwował dany mechanizm w innej branży i potem go przetestował u siebie. I w ten sposób stworzył coś nietypowego, coś innego. Co oczywiście w przypadku, jeżeli innowacja jest trafiona, powoduje z, z automatu to, że w pewien sposób się wyróżniasz i stajesz się unikatowy na rynku. I to jest taka sugestia, którą bym właśnie dał osobom, które albo zaczynają, albo są początkujące, albo od, od niedawna prowadzą firmę, żeby starać się korzystać możliwie jak najbardziej z okazji, gdzie możesz swój sposób prowadzenia firmy zderzać z przedsiębiorcami z różnych branż, niekoniecznie tylko z własnej, no bo wtedy tak naprawdę cały czas jesteś w tym samym sosie, no i być może usłyszysz coś unikatowego, no ale z drugiej strony dlaczego twój konkurent miałby ci podpowiadać, w jaki sposób on robi swój, prowadzi swoją firmę. A w momencie, kiedy się zderzasz właśnie z innymi branżami, z innymi przedsiębiorcami, to oto dostrzeżenie właśnie pewnego rodzaju, jakby, bo innowacja to jest takie troszeczkę jakby już napompowane bardzo mocno słowo, ale dostrzeżenie, że można coś robić inaczej, prościej, być może taniej, efektywniej, jest dużo, dużo, dużo łatwiej, kiedy właśnie ma się otwartą głowę i nie wpada się w tą pułapkę, o której powiedziałeś, że tutaj u nas jest taka specyfika, jakby tutaj konkurs, nie? Ja go zawsze chciałem ogłosić. Powiedzcie mi, która branża nie jest specyficzna.
Obok mnie znajduje się odcinek, który musi zobaczyć każda młoda osoba. Są tam zawarte życiowe rady, po których za nie mówisz. Kliknij w niego, do zobaczenia tam i pamiętaj, że działanie jest najważniejsze.